Pysznego.
To jest ciasteczko!
Mniam!
Zobaczenia! Patrzcie na to.
Smacznego, smaczna niespodzianka.
Jesteście gotowi na niespodziankę?
Tak!
Zamierzam zaskoczyć małych robótkowiczów, którzy nie mają pojęcia, że już do nich jadę. Cześć! Cześć! <laughs> Jak tam? W porządku?
Tak!
Co za spotkanie! Powiedzcie mi, lubicie piratów?
Tak!
Wspaniale! Ja też! Ho, ho! Piraci przepłynęli 7 mórz w poszukiwaniu skarbu! Ha, ha! Moja załogo! Ja, kapitan Barwna Broda, mam pewien pomysł! Ha, ha! Piraci zrobią wielki piracki statek.
Work! Shiver me timbers!
Pomożecie mi?
Yo ho ho!
Wspaniale! Tak więc, Kubo, Aniu, Radku, Zuziu i Mariko, zróbmy to!
And avast me hearty!
Teraz będziemy robić piracki statek. Jakie kolory mogą się przydać, jak myślicie?
Żółty, czarny i brązowy. Niebieski i zielony.
Świetnie, zatem zaczynamy robić piracki statek. Jesteśmy piratami. Jakie dźwięki wydają piraci? Tak, wspaniale, genialne pomysły.
Arrgh!
Zaczynajmy więc! Najpierw pomalujemy nasz statek na brązowy kolor. Dobrze, a teraz zrobimy okna w naszym statku. Jak się one nazywają?
Luki!
Luki, racja! Więc nadmuchajcie te koła ratunkowe, dobrze? Tylko nie chichoczcie.
Skąd będzie begin?
O, a teraz weźmiemy łańcuch i zrobimy kotwicę. Okej, teraz morze. Jakim kolorem je pomalujemy?
Niebieski. Niebieskim.
Tak jest, niebieskim. Zatem malujmy. Naprawdę świetnie się bawimy, robiąc wielki piracki statek.
The boy who cried what?
Może i wy spróbujecie zrobić taki mniejszy w domu.
The boy who
Spróbujcie zrobić taki wspaniały piracki statek z papierowej miski. Zróbcie i bawcie się nim. Aby go zrobić, potrzebne wam będą papierowe miseczki, ołówki, plastelina, farby i pędzel, nożyczki, klej, plastikowa nakrętka, pisak i okrągłe naklejki.
some, jest, some, some, jest, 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 some.
Weźcie niebieską miseczkę. Nie martwcie się, jeśli nie macie niebieskiej. Zawsze można pomalować ją farbą. Odwróćcie miskę do góry dnem. Teraz weźcie modelinę. Podłóżcie ją pod spód i ostrym ołówkiem ostrożnie zróbcie dziurkę. Możecie poprosić o pomoc dorosłych.
Say no.
Nożyczkami natnijcie w dziurce małą szparkę. O tak.
Teraz weźcie drugą miseczkę, przetnijcie ją w pół i posmarujcie klejem zaokrąglone krawędzie.
Zda. Już i już.
Przyklejcie je do siebie tak, by powstała łódka.
It's done. Te.
Następnie włóżcie łódkę w szparkę.
Ma. No.
Wsadźcie dwa ołówki na końcach łódki.
Jedno. Wynocha, saniaczku.
Teraz pomalujcie łódkę na brązowy kolor. Na jeden ołówek nałóżcie trochę plasteliny i przymocujcie plastikową nakrętkę.
Węgla kilometr. Ale jak ceglany domek powstrzyma?
A na drugim ołówku można przykleić na przykład flagę.
Ale jak
Możecie narysować piracką czachę i kości.
powstrzymamy ognie?
Albo inny rysunek.
Ale jak powstrzymamy odrzuto?
Teraz naklejki na luki.
Ale jak powstrzymamy
Jeszcze trzy na górę. I wasz piracki statek jest gotowy do zabawy. Piraci, ahoj! Ho, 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 ho!
odrzuto?
<laughs> Świetny sposób na zrobienie statku piratów. A właśnie, ciekawe, jak im idzie z dużym statkiem.
It's time to stop.
O, chwila, <laughs> pomogę wam.
But how can we stop Big Jack?
Trochę tutaj, o tak. <laughs>
Ale jak powstrzym?
Tak jest! Pamiętajcie o morzu.
Czym
Przyszła pora, żeby poskładać nasz statek.
mamy?
Już prawie. <laughs> Jest wspaniale, załogo! Tak, zrobione! <laughs>
Ahoj, załogo!
Jej! Statek w sam raz dla pirata!
Johoho, sztuczne ognie!
Panie Robótku, czas na nas!